Dobra, dzisiaj będzie krótko, szybko i do rzeczy, bo zaraz skończy mi się światło, a naprawdę bardzo, bardzo chcę to dla Was nagrać. Mam dla Was coś naprawdę ekstra, lepszego niż jakiekolwiek wyzwania noworoczne 2017, tylko chcę od Was dwóch rzeczy. Pierwsze, zajrzyjcie w opis do filmiku. Po drugie, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwonek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi kolejnymi filmami. A ja Was przeprowadzę przez najlepsze wyzwanie noworoczne ever. Na fejsie teraz jest mnóstwo takich wyzwań, typu w 2017 zacznę chodzić na siłownię, w 2017 zacznę biegać, w 2017 schudnę 10 kg, schudnę 20 kg, w 2017 odstawię całkiem słodycze. Nie. Te wyzwania, one nie są realne. Umówmy się, jeśli ktoś bardzo lubi słodycze, lubisz słodycze? Ja uwielbiam słodycze. Nie wyobrażam sobie odstawienia całkowitego słodyczy. Ważniejsze jest umieć je czymś zastąpić. To samo z bieganiem. Jeśli nie lubisz biegać, to to wyzwanie skończy się na tym, że kupisz sobie buty do biegania i będą się stały i się kurzyły. Albo kupisz sobie karnet na siłownię, a nie wiedząc, co na tej siłowni masz robić, będziesz po prostu płacić co miesiąc karnet na siłownię, no i tyle, skończy się z tego wyzwania. Noworoczne wyzwania najczęściej zapał jest super wielki na początku, przez cały styczeń, a później topnieją równie szybko jak świąteczny śnieg. O ile w ogóle jakikolwiek śnieg na święta był. No w tym roku nie było. Nie mów sobie, że zaczniesz biegać, jeśli tego nie lubisz. Nie mów sobie, że schudniesz 20 kilo w 2017, bo do tego trzeba mieć jakiś plan. To, co chcę dla Was zrobić, to pokazać, że nie ma co sobie obiecywać coś, wyznaczać jakieś, znaczy no okej, wyznaczanie sobie celu jest bardzo dobre, ale to musi być realny cel, to musi być mądry cel i przede wszystkim musimy mieć jakiś plan. Nie po prostu cel dla samego celu, ale wiedzieć, jak my go chcemy osiągnąć. No i to musi być też odpowiednio zaplanowana, dobra dla nas, atrakcyjna ścieżka, dzięki której ten cel osiągniemy. To, co chcę Wam zaproponować w 2017, to zmiana nawyków. Nie tylko na miesiąc, na dwa, byleby schudnąć, byleby na wiosnę odsłonić brzuszek, a za rok będzie znowu w 2018 znowu schudnę to, co przytyłam pod koniec 2017 roku. W tym roku tak nie będzie, bo chcę Wam pokazać, jak można zmienić swoje nawyki już na stałe, jak już na zawsze cieszyć się tym, że można, kurczę, jeść zdrowo i żeby to było też smaczne. Tym, że można uprawiać sport i czerpać z niego radość, odkrywać jakieś nowe sporty, których jeszcze dotąd nie próbowaliśmy. O tym przede wszystkim, jak uprawiać ten sport bezpiecznie, żeby nie nabawić się żadnej kontuzji. Chcę Wam pokazać, jak zmienić te nawyki i to jest nasze wyzwanie na 2017 rok. Każdy z nas chce schudnąć i super fajnie, ale pamiętajcie, to nie jest najważniejsze.
Najważniejsze jest nasze samopoczucie, najważniejsze jest zdrowie, najważniejsze jest to, żeby te zmiany, które wprowadzimy, żeby one były już na stałe, żeby po prostu polubić to, co robimy, polubić siebie i czerpać radość z tego, że jesteśmy zdrowi. Bo waga naszego ciała się będzie zmieniać, ale zdrowie to jest coś, co się docenia dopiero, kiedy się je straci. Więc w 2017 roku wprowadzamy zdrowe nawyki. Bądźcie ze mną, subskrybujcie, zerknijcie w moje pozostałe social media, no i widzimy się na wydarzeniu i w kolejnym filmie, który będzie już niedługo. Pa!